Wszystko się kręci jak felgi, jak przesiadka z Astry do Lemki. Robimy na mieście manewry, ja nośnik odpalam na wszelki, a ty wrzuć to do fury, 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 fury. Ej, wrzuć to do fury, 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 fury. Ej, podgrzewane skóry, choć nie pozuję na bossa. Wrzucam to do fury tak jak LeBron do kosza. Mam pełen bak, kiedy pusta jest szosa, no bo na paliwo nigdy nie żałuję grosza. Taki mam wóz, taki mam gust, to zostanie na zawsze jak na łapach ten tusz. Wnętrze jest luks, choć to nie Lexus. Jadę jak taryfa, no bo trzymam ten kurs. Ze mną moja BBS, niepotrzebny mi GPS. Auto świeci się jak diament, VVS. Każdy hejter jest bliski łez, bo nie mam dla niego czasu, muszę liczyć cash. Kiedy jadę mercem, to but w podłogę, bo mam pełne serce i pustą drogę. Ty, wrzuć to wszędzie i puść to w obieg. Prosty challenge, słuchaj to 2-4 na dobę.
Życie to nie jest wyścig, dobrze wiem, o czym myślisz. Paliwo dają wtryski, poczciwy no i szybki. Życie to nie jest wyścig, dobrze wiem, o czym myślisz. Paliwo dają wtryski, poczciwy no i...
Wszystko się kręci jak felgi, jak przesiadka z Astry do Lemki. Robimy na mieście manewry, ja nośnik odpalam na wszelki, a ty wrzuć to do fury, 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 fury. Ej, wrzuć to do fury, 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 fury. Ej, wszystko się kręci jak felgi, jak przesiadka z Astry do Lemki. Robimy na mieście manewry, ja nośnik odpalam na wszelki, a ty wrzuć to do fury, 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 fury. Ej, wrzuć to do fury, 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 fury. Ej.
Puste ulice miasta, niebo czarne jak asfalt. M2 nie Astra, na dziewiętnastkach. Zobacz, jak palę kapcia. To dla mnie normalna akcja, bo robię dziś cruising. Czas mi się duży, robię ten drift, kiedy miasto po burzy. Pasja to pasja, tu każdy jak kuzyn. Nieważne klasyki, gabloty czy gruzy. No bo ważne są chęci, tutaj każdy tak pędzi. Ziomek właśnie zrobił fotoradarem selfie. W sumie trochę się wnerwił, bo na zegarach niestety zapalił się engine. U mnie znaczek rezerwy, wlatuję na stację, bo potrzebuję werwy. Z głowy wyrzucam nerwy, mogę jeździć bez końca, mogę jeździć bez przerwy.
Życie to nie jest wyścig, dobrze wiem, o czym myślisz. Paliwo dają wtryski, poczciwy no i szybki. Życie to nie jest wyścig, dobrze wiem, o czym myślisz. Paliwo dają wtryski, poczciwy no i...
Wszystko się kręci jak felgi, jak przesiadka z Astry do Lemki. Robimy na mieście manewry, ja nośnik odpalam na wszelki, a ty wrzuć to do fury, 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 fury. Ej, wrzuć to do fury, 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 ej. Wszystko się kręci jak felgi, jak przesiadka z Astry do Lemki. Robimy na mieście manewry, Janosik odpalam na wszelki. A ty wrzuć to do fury, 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 ej. Wrzuć to do fury, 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 ej.